Witam kochani, dziś już mamy środę. Witam na kanale MiMeRuna dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Witam wszystkich subskrybentów, wszystkich, którzy odwiedzają kanał. Jesteście, piszecie, komentujecie, to wspaniałe. Yy, jestem przeogromnie, przeogromnie wdzięczna. Kochani, na dziś, na dwudziestego czwartego, na środę, mamy piętnastą runę w Futharku, runę Algis. Dziś jest dwudziesty czwarty, więc szóstka, runa Algis jest piętnastką, czyli też szóstka, a więc no dzień nie może być inny jak e, energia w tym dniu. Będzie tutaj, e, będziemy mieli takie poczucie, że mamy taką siłę życia, e, będzie akceptacja, będzie harmonia, zdecydowanie, miłość, rodzina, e, kochani, ale ponadto też yy, ochrona. Yy, dzień przepełniony sukcesami. O tym mówi runa Algis. Yy, przecudny, przecudny dzień, dzień opieki duchowej. Yy, będzie połączenie z wyższą świadomością, yy, kontakt z wyższymi energiami, kochani. Yy, możecie poczuć takie uzdrowienie ciała dzisiaj, albo też jakiejś sytuacji życiowej. Yy, kochani, ochrona przed wszelkiego rodzaju złą energią. Runa Algis mówi o pomyślności w każdej sytuacji, w każdej sprawie, którą dzisiaj będziemy, której będziemy doświadczać lub coś będziemy realizować, więc na pewno się nam uda. Będzie nas wspierała tutaj we wszystkim, co dzisiaj będziemy robić. Będziemy na swojej drodze spotykać samych przychylnych nam ludzi, bo mamy ochronę z góry, jesteśmy pod dobrą opieką, a więc ci ludzie, który, którzy będą dziś nam towarzyszyć w różnych sytuacjach, sprawach w tym dniu, będą, będą to osoby, które też mają coś wnieść do naszego, do naszego życia, kochani. Dzień przepełniony radością, sukcesem, bezpieczeństwem, szczerością, otwartością na otoczenie, realizacją pozytywną y, tych wszystkich spraw, które dzisiaj dotkniemy, będziemy robić, realizować. Y, możemy też odczuć, kochani, takie uzdrowienie ciała albo też jakiejś sytuacji życiowej, tak jak powiedziałam. Y, runa Algis to też przebudzenie, y, siła życiowa i gwarancja tego, że, że uda się pozytywnie wszystko dzisiaj załatwić. Super też dzień na przemyślenia, bo jak wiemy, Merkury Będzie dzisiaj fajnie stwarzał taką możliwość, yy, yy, więc yy, warto też pewne rzeczy jeszcze przemyśleć, które dotyczą yy, naszego celu, naszych pragnień. Yy, ponadto energia Merkurego będzie też ułatwiała nam komunikację dzisiaj, a więc yy, też łatwiej będzie nam się z kimś porozumieć, wyrazić yy, siebie, swoje potrzeby, yy, swoje wymagania, ale też idealny dzień, kochani, na planowanie spotkań, ważnych wydarzeń. I warto, kochani, tę energię, z tej energii korzystać i, i zacząć tak naprawdę od siebie, skorzystać z okazji. Być może dzisiaj coś się fajnego nadarzy, więc miejmy uszy, oczy szeroko otwarte, ale pamiętajmy, bez wyrachowania, bo to może osłabić odczuwanie rezultatów różnych sytuacji, więc tutaj runa Algis przestrzega. Będzie wspierała nas dzisiaj wyłącznie w tych przedsięwzięciach, w tych sprawach, które mają jakiś cel, sens. Będzie też zwiększona motywacja, kochani, więc jest szansa właśnie na zrealizowanie czegoś. Jeżeli będą jakieś trudniejsze sytuacje, to tu runa Algis będzie wpływała pozytywnie, ochronnie na tę sytuację. Także mamy dzisiaj, kochani, ogromną wewnętrzną siłę, która, która będzie zapewniała nam, naszym najbliższym bezpieczeństwo, będzie wsparcie, otwartość też i jedność z otaczających nam, z otaczającym nas światem, więc mnóstwo pozytywnej energii do działania dzisiaj. Ta motywacja, umiejętność nakierowania też tej energii, będziemy mieli taką umiejętność nakierowania tej energii na sfery życia, które dzisiaj najbardziej potrzebują, żeby z tej energii skorzystać, więc taka pełna świadomość, ochrona, sukces, motywacja, więc no słuchajcie, kochani, czerpanie z nadświadomości, motywacja, ochrona, wsparcie, więc no nic, tylko przemyśleć pewne rzeczy, przeanalizować i ruszyć do działania, bo wszystko może, ma szansę się zrealizować i jeszcze jest wsparcie z góry, więc kochani, przecudna, przecudna energia. No cóż, też idealny dzień na rozmowy telefoniczne, jeżeli macie jakieś trudne, które chcieliście od dawna załatwić, to dzisiaj fajnie, bo to się uda. Ktoś, kto będzie wyjeżdżał dzisiaj, też to fajnie, nic się nie powinno podziać. Ktoś, kto podpisuje jakieś kontrakty, ma jakieś ważne, ważne dzisiaj spotkania, wszystko się świetnie uda, będzie super płynęło z, z ciebie ta wiedza, to, to pewność siebie, Więc jest szansa na podpisanie super, super kontraktu. Kochani, energia wymarzona, przepiękna, ochrona, tak, zapowiedź przepełniona sukcesami. Dzisiejszy dzień, czego się nie dotkniemy, to, to fajnie nam się uda zrealizować i będzie ta motywacja, żeby podjąć się tych zadań i sytuacji. I zobaczymy, co mamy tutaj od jednorożców, kochani, na dzisiejszy dzionek. Służba dwadzieścia osiem, dziesięć, jeden, dwa, osiem. Służba z otwartym sercem jest kluczem do satysfakcji, a więc otwartość na drugiego człowieka. Kochani, Indriel. Jesteś wojownikiem światła. Bóg potrzebuje cię, byś niczym anioł roztaczał boski blask nad ziemią i wszystkimi jej mieszkańcami. No proszę, przesłanie otwartości na inne osoby. Poradź się eksperta. Potrzeba więcej informacji. Skontaktuj się z kimś biegłym w tej dziedzinie. Więc dzisiaj bardzo dobry kontakt z drugą osobą. Yy, tak. <clears throat> Więc warto, jeżeli yy, zastanawiasz się nad czymś, warto porozmawiać, bo jest dobra komunikacja, otwartość, więc możesz otrzymać tą dobrą poradę. Yy, więc skontaktuj się z kimś, może też poproś anioły o wsparcie. Możesz otrzymać wskazówki dotyczące Twojej sprawy. Kochani, przecudna energia, energia runy Algis, a więc y, ochrona, y, dzień przepełniony sukcesem, y, przecudna y, energia, przecudna siła życiowa, akceptacja, harmonia, zdecydowanie, miłość, rodzina. No, tylko pamiętajcie, mądrość i stabilność, nie wyrachowanie. Wszystkiego dobrego. Przepięknej środy. MiMeRuna.